Witajcie. Dziś zapraszam na trzecią część opuszczonych, mało używanych samochodów z Tomaszowa Mazowieckiego. Przelecimy sobie po paru miesiącach i zobaczymy, jak to dziś wygląda. Zapraszam. Jest Irawka. Dalej stał Focus, już zniknął. Pewnie ktoś widział, jak nagrywam filmik, ale gdzieś tam filmik został. Dobra, lecimy zobaczyć. Pięknie zarasta. Dobra, lecimy teraz dalej. Cięcie. Citroenik dalej zalega. Ale nie będziemy wychodzić do wszystkich samochodów, tylko tak wyrywkowo. Dobra, cięcie. Teraz lecimy do Fiata Marei. Tam tam stał jeszcze Renault Master. Master chyba, Master. Ale on niestety zniknął. Cienias i Boża Asterka. Dobra, lecimy. Fiacik dalej stoi. Już chyba się ktoś do niego próbował dostać. Dobra, jest i Asterka.
Jest i nasze, jest nasz cinkoś. Dobra, cięcie. Lecimy dalej. Jest i kolejny wrost. Nissan. Zaraz do niego wyjdziemy. Mamy kolejnego wrosta. Nissan Primera. No już ten to już chyba długo tu zalega. Mech pięknie rośnie. Dobra, cięcie. Dobra, teraz lecimy do Citroena. Citroen niestety zniknął. Zobaczymy, czy stoi Tico i czy stoi Nissan. Bardzo fajne naklejki z karnym K. Dobra, lecimy. Mamy i Tico. Tico dalej wrasta. Lecimy dalej. Tam wrastał niebieski sejczak, ale się nie będziemy tam pchać. Też już go nie ma. Zielonej cytryny też nie ma. Mamy teraz pastucha w T D I-ku. Niestety już dzieci zaczęły chyba po nim malować.
Mamy asterkę. Pięknie obrosła. Dobra, lecimy teraz zobaczyć, czy lagun stoi. Lagun stoi, ale chyba już komuś się tablice przydały. Już się komuś tablice przydały. Przynajmniej przednia. No tu mamy jeszcze takiego fokusika po dzwonie. Też już tutaj stoi trochę. Tu zalegał Fiat Uno. Też krótko po, po nagraniu filmu znikł. Oczywiście go odnalazłem. Skończył na złomie niestety ten Fiat Uno. Dobra, cięcie. No i Siena dalej stoi. Cięcie. Zobaczcie, jak pięknie się wkomponował w trawę. Nissan Micra.
To na tyle. Lecimy na kawkę do domu. Zbytnio jakichś dużych roszad nie ma. Następne filmy będziemy już robić na bieżąco i jak będzie coś wychodzić, takie już może pojedyncze. Jeden góra, dwa samochody. Dobra, cięcie i uciekamy do domu. Na razie. Trzymajcie się.